Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o wewnętrznym krytyku, więc jeżeli ten temat Was interesuje, no to serdecznie zapraszam też do dyskusji. Wydaje się być to temat powracający i to nie tylko w konsultacjach z klientami, które mam przyjemność prowadzić, ale również w życiu prywatnym. Znam to z autopsji, w rozmowach ze znajomymi. Ten wewnętrzny krytyk po prostu cały czas nam daje w trąbę. Cały czas się odzywa. No i jak go ujarzmić, jak sobie z nim poradzić, co według Ciebie to jest, co to jest ten wewnętrzny krytyk. Czy zdarza Ci się go słyszeć? W jaki sposób on do Ciebie mówi? Wewnętrzny krytyk to nic innego jak takie radio. Radio, które można przyciszyć, ale można również zgłośnić i to od nas zależy, wiecie, na jakiej częstotliwości ono będzie nadawało. I radio, jak to radio, jako taki wewnętrzny krytyk, on może nadawać albo jako zdarta płyta, albo może nadawać jako przyjemna melodia, tak? I to od nas zależy, na jakiej właśnie tej częstotliwości chcemy go utrzymać, jak chcemy, żeby on do nas mówił. I nawet wczoraj miałam właśnie taką ciekawą też rozmowę z osobą, której ten wewnętrzny krytyk wydawał się wczoraj być bardzo taki nieujarzmiony i cały czas dochodził do tych właśnie wysokich fali częstotliwości i powodował, że ta osoba była tym już bardzo, bardzo zmęczona. I co można tutaj zrobić, to o tym za chwilę, ale w jaki sposób my słyszymy ten głos w naszej głowie? Zdarza Ci się na pewno słyszeć od czasu do czasu, że jesteś słaba, że jesteś niewystarczająca, że jesteś nie taki, jaki powinieneś, że jesteś za gruba, że nic Ci się w życiu nie udaje, że mam za mało pieniędzy, jestem beznadziejna, jestem nieudacznikiem i tak dalej. Tych głosów słyszymy bardzo, bardzo dużo czasami. Ale ile razy zdołałeś pomyśleć o sobie, że ja jestem wystarczająca taka, jaka jestem, że jestem wyjątkowa na swój sposób, jestem piękna, jestem wspaniała, jestem godna miłości, należy mi się, Dlaczego my tak do siebie nie mówimy? Bo nawet myślę, że dla niektórych tutaj z nas w momencie, kiedy my usłyszymy nawet takie zdanie, jestem piękna, jestem godna, pełna, piękna miłości, no wspaniała, wyjątkowa, to albo mamy gulę tutaj w gardle, albo coś nam zaczyna kłuć w sercu, bo po prostu nie jesteśmy przyzwyczajeni do mówienia sobie takich rzeczy. Prawdopodobnie już od małego dziecka, kiedy mówiliśmy do siebie jako małe dzieci, że jestem wspaniała, będę pierwsza, że ja chcę to i tamto, to byliśmy przygaszani, żeby nie mówić do siebie, bo tak nie jest dobrze, bo to jest bardzo egoistyczne, bo tak nie należy, bo się wywyższamy. Tak byliśmy nauczeni prawdopodobnie mówić. Po prostu tak do siebie nie mówiliśmy. Więc, ale zacznijmy przychylniej chociaż patrzeć na swoje ciało i my nie musimy lubić każdej części swojego ciała, żeby siebie pokochać. Nie musimy lubić wszystkiego, akceptować wszystkiego naraz, żeby siebie pokochać. Tylko zacząć do siebie mówić takim, wiecie, patrzeć na siebie przychylnym okiem, przestać się czepiać każdych wad, przestać się czepiać i widzieć to, czego być może tylko, co być może tylko ty widzisz, a nie widzi nikt inny. Tylko my jesteśmy po prostu skupieni na tej jednej rzeczy, której nie chcemy, żeby była na przykład w nas. Czy jest to cecha charakteru, czy jest to pewien punkt na ciele i tak dalej. Podziękuj swojemu ciału za możliwości, które ci daje codziennie, bo daje nam. Zobaczcie, nasze ciało, jakby nie było, mamy tak dwie ręce, dwie nogi, przenosi nas z jednego punktu do drugiego, ma możliwości bez względu na to, jak wygląda. Podziękuj mu każdego dnia za to, co ci daje, za możliwości, jakie ma, gdzie cię przemieszcza, za to, że możesz wyjść, że ty możesz ćwiczyć, że ty możesz spacerować, możesz robić wiele rzeczy naraz. Zmiana podejścia, słuchajcie, to jest tak wiele, a zarazem niewiele. Tak wiele od nas zależy, tylko od nastawienia, tylko od zmiany podejścia. Kiedy my bądźmy też ze sobą szczerzy, tak? Jakby nie okłamujmy siebie, że jestem piękna i szczupła, chociaż nie jestem taka. Znaczy, <laughs> może źle powiedziałam. Uważam, że każdy jest piękny na swój sposób, ale z tą wagą to się zgadza, tak? Niektórzy z nas są więksi, niektórzy z nas są szczuplejsi i w momencie, kiedy patrzysz na siebie lub ktoś ci powie, że no jesteś taka, no masz trochę więcej kilo na sobie, jesteś no No gruba, otyła, zgadza się, że ktoś na ciebie tak powie i ty zaczniesz w pewnym momencie mówić jestem szczupła, to jest to prawda? No nie jest też to prawda, tak? Ale to nie oznacza, że masz do siebie teraz mówić jestem gruba, brzydka, otyła i tak dalej. Bądźmy ze sobą szczerzy, ale mówmy do siebie z szacunkiem. I jeżeli my mówimy też do siebie bardzo często w taki sposób, że okej, że ja dopiero po schudnięciu znajdę partnera swoich marzeń, że dostanę wymarzoną pracę, że moje życie zmieni się na lepsze. Nie, wyprowadzę cię z błędu, tak się nie stanie. I wiem to z autopsji, wiem to z prowadzenia różnych ludzi, którzy nawet po zgubieniu wielu, wielu kilogramów, po schudnięciu wciąż byli sfrustrowani, niezadowoleni z siebie, nie akceptowali siebie, nic się tak naprawdę nie zmieniło, ich życie nie zmieniło jakości. Więc cały ten czas wspierali swojego wewnętrznego krytyka, wciąż słuchali jednak tego głosu wewnętrznego, który cały czas gdzieś tam im nadawał i nadawał i nadawał. Więc od czego trzeba zacząć? Od zaprzestania toczenia walki ze swoim ciałem. Od naprawdę pokochania siebie i to w momencie w takim, którym jesteśmy teraz. Od dzisiaj, od teraz, z tymi wadami, które mamy, z tym wyglądem, który mamy, nieważne jak wygląda. Zacznijmy z takiego punktu, taki punkt wyjścia, że tak jest, a nie inaczej. I bez względu na to, co ja teraz mam w sobie, jak wyglądam, to i tak siebie kocham, i tak siebie akceptuję taką, jaką jestem, takiego, jakim jestem. I zacznijmy być swoimi najlepszymi przyjaciółmi, najlepszym przyjacielem. Zobaczcie, ile razy może Wam się zdarzyło to, że chcielibyśmy mieć przy sobie zaufanego przyjaciela, zaufaną przyjaciółkę, która będzie nas wspierała, z którą będziemy mówić o wszystkim, nie będzie między nami tajemnic, będzie po prostu czyste wsparcie. To dlaczego nie możemy być dla siebie tą przyjaciółką numer jeden? Dlaczego nie możemy być dla siebie osobą wyrozumiałą? Zobaczcie, jak my mówimy do małych dzieci, jak mówimy do słodkich szczeniaczków. Tak jak małe dziecko uczy się, raczkuje, czy uczy się chodzić, przewraca się co chwilę, wstaje i idzie dalej. No to mówisz do takiego dziecka, ty ofermo, nie udało ci się i nic ci się w życiu na pewno nie uda.
No nie, podchodzisz do niego albo mu mówisz, pomagasz, wspierasz, nic się nie stało, następnym razem się uda, wspieramy. To dlaczego sobie nie potrafimy tego powiedzieć? Dlaczego to jest takie trudne, kiedy my się przewracamy, kiedy my popełniamy błędy, kiedy coś nam w życiu nie wychodzi? Dlaczego mówimy do siebie, ty jesteś nieudacznikiem, no nic ci w życiu nie wychodzi, znowu mi nie wyszło, no nie radzę sobie. Zamiast być do siebie wyrozumiałym, tylko tyle na start, tylko tyle, zmiana podejścia, zmiana tego, jak my do siebie mówimy. Dlaczego my jesteśmy tak wobec siebie krytyczni? Przecież nie jesteśmy krytyczni wobec na przykład przyjaciółki, która przychodzi do nas na kawę. Co ty robisz? Otwierasz drzwi, uśmiechasz się, przytulasz, całujesz, robisz jej kawę w pięknej filiżance, pięknie podaną, czy robisz herbatę z ziół zebranych z ogrodu, chcesz podać coś do tej kawy, do tej herbaty. Mówicie do siebie z życzliwością. Jeżeli ona ci opowiada o złym dniu, który miała, jak reagujesz? No ty ofermo, ty nieudacznico. No żartem wiadomo, możemy sobie do siebie tak mówić, ale nie myślimy tak, prawda, o naszych przyjaciołach. Chcemy dać im jak najwięcej, chcemy ich wspierać, chcemy ich pocieszyć, chcemy gdzieś tam w głębi serca najlepiej doradzić. To dlaczego nie potrafimy tego zrobić dla siebie? W taki sam sposób mówić do siebie jak do swojego najlepszego przyjaciela. Dzisiaj spróbować wyciszyć do granic możliwości naszego wewnętrznego krytyka, czyli to radio, ten głos, który nam nieustannie powtarza, jesteś słaba, nieudaczna, do niczego się nie nadajesz i tak dalej. Spróbuj ten głos wyciszyć, wyciszyć i go nie słuchać. <clears throat> Jak to można zrobić? Za pomocą dialogu wewnętrznego. Nie jest to łatwe, od razu powiem, może nie być to łatwe, bo na początku trzeba sobie zdać sprawę z myśli, jakie mamy w swojej głowie. Bo tu jest wymagany tak, no mindfulness, taki uważność tego, w jaki sposób my nawet jesteśmy w stanie usłyszeć ten głos, może czasami nie, może to jest już tak silny nawyk, że tego nie słyszymy, że dla nas to jest taka norma. Ale pierwsza rzecz to jest przede wszystkim rozpoznanie, jakie myśli my mamy w naszej głowie i to jak są chmury na niebie, one nigdy nie stoją, one nigdy nie są stałą, tylko się Zmieniają, przepływają, pojawia się jedna, następna w różnych kształtach i tak dalej, z różną częstotliwością. Więc nasze myśli są takie jak chmury. One się pojawiają i znikają. Jedne zostają na dłużej, jedne na krócej, ale one nie są stałą, wciąż się zmieniają. Więc po co my mamy im dawać jakąś uwagę, skoro one nie są stałe? A jeżeli już się pojawiają, to zadbajmy o to, żeby te myśli nas wspierały, a nie nas ściągały w dół. I wewnętrzny krytyk na pewno zadba o to, żeby te myśli nie były wspierające. Natomiast my mamy zadbać o to, żeby nas wspierały, żeby nas budowały. I w momencie, jak będziesz kolejny raz słyszeć, że jesteś nieudacznikiem, że nic ci się nie udaje, że nic mi nie wychodzi, że nie mam siły, że nie wiem, jak za to się zabrać, że nic w życiu nie osiągnąłem, to przede wszystkim zapytaj się siebie, czy to jest fakt. Rzeczywiście nic w życiu nie osiągnąłeś? Okej. A strona internetowa, którą masz, a dziecko, a małżeństwo, a dom, w którym mieszkasz, rzeczywiście ci się nic w życiu nie udało? To nie jest fakt, więc jeżeli to nie jest fakt, to jest pewna opinia i to jest opinia twoja na twój temat. Inni na pewno spojrzą na to w inny sposób. Zadbajmy o to, żeby każda myśl, która, wiem, że to jest trudne, tak? Każda myśl, ale żeby ona nas wspierała. Więc po pierwsze, tak, to jest rozpoznać, kiedy ta negatywna myśl przychodzi, co ona do ciebie mówi, jakie ma wybrzmienie i wiedz, że jeżeli pojawia się negatywna myśl, to jest sprawka wewnętrznego krytyka, a nie twoja, bo nikt z nas nie urodził się z wewnętrznym krytykiem. Dzieci nie mówią do siebie takim wewnętrznym głosem, taki, który ich nie wspiera. Absolutnie nie. To jest rzecz taka, wiecie, brakuje mi słowa, rzecz nabyta w ciągu naszego życia. Dzieci tak do siebie nie mówią. Więc jeżeli słyszysz ten głos, to wiedz, że to nie jesteś ty i myśl to nie jest twoja myśl tak naprawdę. Myśli są osobne, są odrębne od tego i nawet jeżeli słyszysz, że jesteś nieudacznikiem, to nie oznacza, że tak jest, że taka jest prawda, bo to jest tylko myśl. Myśli nie identyfikuj się z myślami, które przychodzą, z tymi negatywnymi, bo to jest głos wewnętrznego krytyka, a nie twój. On nie wypływa z serca, on nie wypływa z duszy. Ten z duszy będzie cię tylko i wyłącznie wspierał.
Także pierwsze to rozpoznaj właśnie, jaka to jest myśl, jak ona do ciebie mówi, jak ten wewnętrzny krytyk do ciebie przemawia. A druga rzecz to jest postaraj się nawiązać z nim wewnętrzny dialog. I to jest to, z czym właśnie rozmawiałam wczoraj z pewną osobą, żeby nawiązać dialog wewnętrzny ze swoim wewnętrznym krytykiem, bo <clears throat> w momencie, kiedy ty nawiązujesz ten dialog, to zaczynasz go traktować jako sprzymierzeńca, a nie jako wroga, tak? Uznajmy, że wewnętrzny krytyk to nie jest nic miłego, ale to nie jest też wróg. On w jakiś stopniu chce nas uchronić. Chce w jakiś sposób wprowadzić, nie wiem, taką kontrolę, którą myśli, że nam w jakiś sposób pomoże. Nie pomaga, ale on myśli, że pomaga. Więc my nie chcemy go traktować jako wroga, ale jako sprzymierzeńca. Więc możesz zacząć do siebie mówić. Ja często mówię na głos, jak jestem w domu, ale powiedzmy, że mówimy do siebie tak wewnętrznie. Nikt tego nie słyszy, tylko my. I okej, dobra, słuchaj krytyku. Ja wiem, że się o mnie troszczysz. Ja wiem, że chcesz mnie przestrzec przed osiągnięciem tego celu, bo być może wiesz, że ja sobie nie dam rady, dlatego mówisz mi, że nie dam rady, żeby w ogóle ten cel zostawić. Ja rozumiem, okej. Ale wiesz co? Ja już chcę z tym skończyć i ja już ciebie słuchać nie będę. Dzięki, ale ja zrobię po swojemu, ja zrobię inaczej, ja jednak wybiorę inną drogę. Tak? Rozmawiasz z nim. Ja rozumiem, że dzisiaj mi mówiłeś tak, ale ja jutro postąpię inaczej. Ja już ciebie słuchać w ten sposób nie będę. Tak? I traktujemy siebie z szacunkiem, z życzliwością, jako najlepszą przyjaciółkę, najlepszego przyjaciela. Bo zobaczcie, dlaczego my to sobie w ogóle robimy? Dlaczego my do siebie mówimy takim krytycznym słowem? Dlaczego? Jaki jest tego powód? Przecież nikt nie zasługuje na takie słowa. Nikt. My nigdy nie mówimy tak do dziecka w ten sposób. Więc zacznijmy siebie kochać. Zacznijmy mówić do siebie przyjemnie, słowami, które będą nam dodawały skrzydeł, a nie słowami, które będą nas ściągały w dół. I to bezwarunkowo. Zobaczcie, jakie piękne słowo. Bezwarunkowo, bez warunku, bez stawiania sobie warunku, że jak schudnę, to wtedy to zrobię. Jak poczuję się lepiej, to wtedy tam pójdę. Jak będę miała to, to wtedy, jak będę miała ten dom, to wtedy zaproszę ludzi do siebie na obiad. Nie stawiaj sobie warunków. Masz prawo siebie kochać. Kochaj siebie bez stawiania warunków. Nie ma warunków. To ci się należy. Zaspokajanie Twoich potrzeb, wygoda, relaks, obfitość, to Ci się należy bez warunków, bez stawiania jakichkolwiek warunków.
Tak? Kochaj siebie tu i teraz, bez warunków. Także to są takie najważniejsze rzeczy, które chciałam Wam przekazać o wewnętrznym krytyku. Skupieniu się właśnie na takich dwóch rzeczach, jeśli chodzi o zastosowania w praktyce. Czyli po pierwsze rozpoznać właśnie tą negatywną myśl, w jaki sposób do Ciebie mówi, rozpoznać, że ona myśl przychodzi i odchodzi, zamienić ją na tą, którą chcesz słyszeć w sposób pozytywny i zacząć prowadzić dialog wewnętrzny ze swoim wewnętrznym krytykiem, żeby go ujarzmić, żeby go wyciszyć. I zadanie na dzisiaj jest właśnie spróbowanie wyciszenia do maksimum, żeby tego głosu nie było, tylko zacznijmy do siebie mówić w sposób pozytywny. I to nie tylko właśnie zamieniamy myśli, ale zamieniamy słowa, które używamy, mówiąc do siebie w tym dialogu wewnętrznym. I to są takie najważniejsze rzeczy. A ja dziękuję Wam wszystkim za udział, najmniej wewnętrznego krytyka. Do zobaczenia już wkrótce. Ściskam. Pa!